Dorota Gardias-Skóra, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Niestety nie mam dobrych informacji na weekend. Będzie pochmurno, deszczowo, burzowo, ale za to będzie ciepło. Na początek spójrzmy na zdjęcie satelitarne. Sporo chmur nad Polską, w krajach alpejskich, na południe od Polski, a także nad Wyspami Brytyjskimi i nad Irlandią. To wszystko to nic innego jak fronty atmosferyczne. Jeden odsuwa się co prawda od naszego kraju, ale jeszcze cały czas jesteśmy pod jego wpływem. Układ wysokiego ciśnienia nad Rosją, a także nad Francją. Tutaj przepiękna słoneczna pogoda i bardzo wysokie temperatury. Przed nami rozkład opadów. Ilość opadów w Polsce jutro może spaść lokalnie do 30 litrów deszczu na metr kwadratowy. Na Bałkanach trochę więcej, tutaj 40, na Wyspach Brytyjskich i w Irlandii 15. Do naszego kraju płyną bardzo gorące masy powietrza, ale są to też wilgotne masy powietrza. Jutro warunki biometeo będą bardzo niekorzystne, będzie duszno i parno. A już teraz spoglądamy na to, co będzie działo się w nocy w naszym kraju. Front atmosferyczny na południu i na zachodzie, ale w całym kraju spodziewamy się deszczu i burz. Na termometrach zobaczymy 19 stopni, to najwyższa temperatura w Gdańsku, Sopocie i w Szczecinie. W centrum około 18, a najniższa temperatura na południowym zachodzie Polski we Wrocławiu 16 stopni. A w sobotę ciągle jeszcze sporo chmur, przelotnych opadów deszczu i burz. Front atmosferyczny powoli wycofuje się na południowy zachód. Ale za to, jak już wcześniej wspominałam, będzie bardzo ciepło. Na południowym wschodzie Polski 29 i 30 stopni, 30 w Rzeszowie, w centrum 27-28, a najniższa temperatura w Gdańsku, w Sopocie i w Szczecinie 24, ale to też bardzo ciepło. Ciśnienie będzie spadać w południe w Warszawie 994 hektopaskale. A już teraz sprawdzamy, co przyniesie nam pogoda w kolejnych dniach. W niedzielę jeszcze w całym kraju przelotne opady deszczu i burze od 22 do 30 stopni. W poniedziałek lepsza pogoda na wschodzie, na zachodzie jeszcze deszcz od 23 do 30 stopni. We wtorek i w środę jeszcze opady deszczu, głównie we wtorek od 22 do 28, ale w środę pogoda zdecydowanie się poprawi, przelotne opady deszczu i burze tylko w Polsce północno-wschodniej, a na termometrach od 26 do 30 stopni. To tyle o pogodzie. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego wieczoru.